Znajdujemy się na Uniwersytecie Przyrodniczym w Wrocławiu. To właśnie tutaj już dziś ma miejsce uroczyste otwarcie Regionalnego Centrum Innowacyjnych Technologii Produkcji, Przetwórstwa i Bezpieczeństwa Żywności. Centrum Innowacyjnych Technologii to nowoczesny ośrodek badawczo-rozwojowy Uniwersytetu. Obejmuje 27 laboratoriów działających w obszarze żywności, weterynarii i środowiska. Centrum Innowacyjnych Technologii będzie stale obecne na platformie Food Industry Support w celu informowania przedsiębiorców o nowych możliwościach realizacji usług i projektów, a także o najnowszych badaniach w dziedzinie m.in. technologii żywności.
Do współpracy w ramach działania CIT-u zapraszamy tak naprawdę wszystkich, bo zapraszamy naukowców, którzy mogą skorzystać z bazy, którą dają laboratoria CIT i sprzęt, który tutaj posiadamy. Zapraszamy przedstawicieli świata przemysłu, biznesu, którzy mogą z nami nawiązać bądź też kontynuować współpracę i wspólnie możemy z nimi procedować badania, prace w laboratoriach. Zapraszamy również społeczeństwo. Producenci i przedsiębiorcy z branży spożywczej mogą u nas skorzystać z bardzo szerokiej oferty. Jesteśmy w stanie zaproponować nowe receptury produktów, które wypuszczają na rynek. Jesteśmy w stanie przeskalować produkcję i pomóc im wprowadzić, tak jak już wcześniej mówiłam, nowe produkty na rynek. Możemy wzbogacić receptury, które już mają, mogą skorzystać z naszych laboratoriów, przebadać, przetestować żywność, którą chcą wypuścić na rynek. Mogą skorzystać z usług i z doradztwa naszych naukowców w szerokim zakresie związanym z produkcją, przechowywaniem i przetwórstwem żywności. Mamy tutaj dużo sprzętu, dużo możliwości i chcielibyśmy, żeby to wszystko było żywe, żeby żyło. A żeby to żyło, to potrzebne jest, żeby nasi naukowcy realizowali tutaj projekty, prace badawcze, żeby były tutaj realizowane również już prace magisterskie z wykorzystaniem tego specjalistycznego sprzętu, który posiadamy. Również ta współpraca nauki i biznesu, o której mówiłam wcześniej, jest bardzo istotna, dlatego że idee badawcze powinny iść wespół z potrzebami rynku, z potrzebami biznesu i powinny być wdrażane w życie.
Głód, ale głód ludzi, bo jak się patrzy na nich i ich możliwości, to aż korci, żeby zapewnić im warsztat, w którym by się czuli tak jak w takim domu trochę marzeń. I myślę, że to zrobiliśmy tak, żeby zaspokoić ich głód, aby mogli mówić innym, przyjedźcie do nas, popracujmy razem, a nie tylko wyjeżdżać tam, gdzie jest lepsza infrastruktura. To jest infrastruktura, która jest badawcza, ale każdy będzie, czy student w ramach, czy kół naukowych, czy innych form, mógł, będzie przechodzić przez takie laboratoria. No wiadomo, doktoranci, ale także ci, którzy skończyli u nas studia, wchodząc do procesu czy dydaktycznego, czy w innych form współpracy, będą mogli skorzystać z tej infrastruktury, bo to właśnie jest po to Zrobiony, żeby stać się środkiem referencyjnym, nie w kontekście tylko przemysłu czy biznesu, ale przede wszystkim ludzi, którzy będą tą przyszłość tworzyć, bo to jest laboratorium przyszłości. To nie jest laboratorium dzisiaj, to jest laboratorium przyszłości, także w kontekście rozwoju dla studentów i absolwentów.
Głównym takim czynnikiem Centrum Biologii Stosowanej i Innowacyjnych Technologii, który nas wyróżnia przy współpracy z biznesem, to jest zaplecze produkcyjne, czyli hala, na której możemy przeskalowywać technologię, czyli pracujemy tutaj oczywiście w laboratoriach nad danym produktem, ale tym ostatecznym etapem zawsze jest przygotowanie technologii, którą wręczamy partnerowi biznesowemu, z którym on może rozpocząć produkcję. Hala, na której się znajdujemy i hala, na której możemy to wykonywać, to jest 750 metrów kwadratowych. Przy czym kształt tego zaplecza jest taki, że mamy to przygotowane modułowo, czyli mamy zarówno moduły do technik membranowych, mamy do procesów utrwalania, mamy do procesów chemicznych i konfigurując dowolnie te moduły, możemy realizować szeroko pojęte projekty z branży life science. Możemy obsługiwać zarówno producentów żywności, ale też suplementów diety, przemysł chemiczny, ale również przemysł farmaceutyczny.